Witam serdecznie w dzisiejszym materiale związanym z rynkiem nieruchomości w Stanach Zjednoczonych. Następny materiał lub materiał na najbliższy. Eee, nie mówię, że to będzie akurat następny, ale powiedzmy jeszcze w tym tygodniu. To będzie materiał o rynku nieruchomości w Polsce, który będzie znacznie bardziej rozbudowany od tego, który jest dzisiaj. Zwracam uwagę na to, że rynek amerykańskich nieruchomości nie jest idealnie skorelowany z globalnym rynkiem nieruchomości. Całkiem nieźle, ale nie idealnie. Co to w praktyce oznacza? W praktyce to oznacza, że zależy od stanu, zależy od regionu, zależy od miasta, od regionu też państwa. Jeżeli mamy do czynienia z dużym państwem, to jasne jest to, że na przykład w świecie powolnego, ale w miarę stabilnego wzrostu i w miarę stabilnych i niezłych wydatków na poziomie firm wrażliwych, cyklicznych, regiony bardziej turystyczne będą miały mniejszą tendencję do spadku, a może czasami nawet tendencję do wzrostu, ponieważ one mają w sobie coś jak właśnie ten element sektora produktów luksusowych, wbudowaną przewagę, która działa, która płynie na, w świecie umiarkowanego wzrostu gospodarczego. To nie jest do końca świat cykliczny, taki klasyczny jak sektor budowlany. Natomiast yy, nie mówię o, oczywiście o nowych budowach, mówię o tych istniejących. Tam ten spadek jest znacznie słabszy i znacznie mniejszy. I na przykład nagrają, nagrywając film, będzie taki film o Francji jako rynku nieruchomości i też o rynku niemieckim, tych największych gospodarek Unii Europejskiej, my obserwujemy ciekawy trend. Mianowicie w regionie turystycznym plus z cieplejszym klimatem, mowa tutaj o południowej Francji i Lazurowym Wybrzeżu, tendencja spadku cen nieruchomości jest znacznie, znacznie, znacznie mniejsza niż na przykład w północnej Francji, w okolicach Normandii na przykład.
I my do tego przejdziemy. Natomiast rynek nieruchomości amerykański, on determinuje ceny nieruchomości w Kanadzie bardzo silnie. W pewnym sensie determinuje ceny nieruchomości w Australii, przez to, że jest dużo amerykańskiego kapitału, a tam i ceny nieruchomości w niektórych państwach europejskich są całkiem silnie skorelowane z rynkiem nieruchomości amerykańskim. Pewne zależności są jeszcze bardziej skomplikowane, ale nie będziemy dzisiaj ich omawiać, do tego posłuży taki już bardzo długi film o rynku nieruchomości. Natomiast my wiemy, że przez szok na rynku nieruchomości wywołany strachem przed inflacją, ilość nieruchomości znacząco dostępnych na rynku skurczyła się w świecie popandemicznym. Przede wszystkim w latach dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim. Natomiast wzrost kosztu kredytu w Stanach Zjednoczonych pod względem, tutaj mówię o kredycie związanym z nieruchomościami, kredycie konsumenckim, ze stałym oprocentowaniem trzydziestoletnim znacząco wzrósł. Dzisiaj on, dzisiaj on już trochę spadł, on zaczyna się wypłaszczać i spadać, wbrew konsensusowi, który zakłada utrzymanie się na wysokim poziomie. On spada i będzie spadał, ale nie tak szybko, jak wszyscy zakładają. I z drugiej strony nie będzie tak długo utrzymywał się na wysokich poziomach, jak wszyscy zakładają. Standardowo konsensus z zakłada jakieś scenariusze skrajne, medialne, które budzą różne pozytywne, negatywne emocje, a rzeczywistość jest zgoła inna, która różni się właśnie od tych powszechnych teorii ekonomicznych. My widzimy, że baza nieruchomości rośnie. I roz-, mamy długą historię rosnącej bazy nieruchomości w Stanach. I my zdajemy sobie sprawę z tego, że ona zawsze prowadziła do wypłaszczenia, a czasami nawet spadku cen nieruchomości. Przejdźmy do innych wykresów. Jeżeli chodzi o najnowsze dane, my na przykład wiemy, że oczekiwania dotyczące rynku nieruchomości są zawyżane, ponieważ admini- różne dane, różne dane i urzędy, które zakładają sprzedaż nieruchomości, wierzą, że gospodarka będzie rozgrzana i będzie się bardzo dobrze rozwijać. I może tak będzie, nie mówię, że nie. Natomiast zwracam uwagę na to, że słabość rynku nieruchomości wpływa negatywnie na wzrost gospodarczy. I różnica sprzedaży nieruchomości yy, nowych domów, tych, które wchodzą na rynek, jest czynnikiem, kiedyś to był nawet czynnik wyprzedzający słabość gospodarczą. Dzisiaj też tak może być, nie jest idealny, bo rynek nieruchomości, jego znaczenie wzrosło, ale wzrost udziału technologii, przede wszystkim po tym odbiciu, jest niesamowity. Czyli przez to, że technologia mocno odbiła po dwudziestym drugim roku, a nieruchomości po dwudziestym drugim roku mają płaskie lub negatywne stopy zwrotu w większości miejsc. No, Polska czy niektóre państwa są od tego wyjątkiem. To są zazwyczaj państwa, które starają się stymulować swoją gospodarkę tanim kredytem lub zdobywają tak głosy wyborcze lub chcą zmniejszyć niepokoje społeczne związane z rynkiem nieruchomości, tworząc w rzeczywistości jeszcze gorszy świat, tylko ludzie tego nie zauważają, ponieważ władza ma mocny argument wytrącający yy, tą taką podświadomą niesprawiedliwość społeczną. Ponieważ my wiemy, że dzisiaj w świecie polaryzacji politycznej ludzie domagają się wielu rzeczy. Domagają się. Wynika to z wielu różnych rzeczy. Mam wiele teorii na ten temat. Jest wiele, to są teorie, które wynikają z mojej oceny rzeczywistości, nie muszą być do końca prawdziwe, więc nie będziemy dzisiaj ich omawiać. Dzisiaj skupimy się na czystych danych. Natomiast stymulacja kredytowa, która jest obecnie w Polsce, będzie w Chinach prawdopodobnie została ogłoszona, pomimo że duże miejscowości w Chinach mają znacznie większą bańkę na nieruchomościach niż wyceny w Polsce. Znacznie większą. Przez sztuczną stymulację, która ma być jeszcze odkręcona mocniej. W Kanadzie również była popularyzacja taniego kredytu. Banki wykorzystywały metodę arbitrażu między Stanami a Kanadą, plus napływ chińskiego kapitału, który był kolejnym czynnikiem, plus złe zagospodarowanie przestrzenne Kanady, o tym się mało mówi. Tam doszło do impasu na poziomie zagospodarowania przestrzennego i w wielu miastach, miejscach przestrzeń jest zagospodarowana znacznie, znacznie, znacznie gorzej niż w większości miejsc na świecie. Przez lokalną legislację i brak możliwości również działania deweloperów, którzy mogliby zapewnić więcej mieszkań. Plus nowe podatki, opłaty, zniechęcanie deweloperów do działania, jest cała masa zewnętrznych czynników. Natomiast słabsza od oczekiwań, oczekiwań sprzedaż, nie zawsze rynek się zmienił, może być preludium gorszego wzrostu gospodarczego. Może być.
Mamy różne indeksy dotyczące tej ogólnej sytuacji na rynku nieruchomości. Jeden jest, to jest um, indeks prowadzony przez Wells Fargo. Nie jest idealny, natomiast co jest istotne? Tu macie Państwo najprostszy opis, który jest no, bardzo prosty, jest oczywiście od e, Twittera, którego ja już wielokrotnie polecałem. Wells Fargo jest o tyle istotny, że każdy... Uwaga, teraz dam taki skrót myślowy, on nie jest prawdziwy, ale yy, można go, możemy to tak spłycić, ludzie, którzy wiedzą, o czym mówię, to zrozumieją. Fakty są takie, że jak ktoś chce kupić nieruchomość w celach inwestycyjnych lub na własny użytek, to bardzo prawdopodobne jest to, że mieszkając w Stanach, działając w Stanach, prowadząc firmę w Stanach, on kupując nieruchomość jest w stanie uzyskać najlepsze oferty w Wells Fargo, targując się, pomimo że tam obsługa klienta jest bardzo słaba, bardzo. Obsługa klienta jest tragiczna. Bardzo często. Natomiast koniec końców wychodzi na, na korzyść to wszystko. Nie zawsze, ale jest takie pełne przeświadczenie, które jest znane, powszechne. Większość ludzi wie, o co chodzi. I my wiemy, że ten indeks nie jest idealny, natomiast on ma pewną korelację wyprzedzania pewnej słabości na rynku nieruchomości. I ona dzisiaj się ona nam jasno objawia. Wiadomo, to nie jest idealny wskaźnik, bo my wiemy, że w świecie stra- straszenia kowidem on wskazywał na problemy, ale przypominam, że dwudziesty rok to była bardziej korekta i tam dane są zaburzone. Nieruchomości wpadają w długoterminowe osłabienia i długoterminowe wzrosty. To są długoterminowe cykle, długoterminowe trendy wynikające z wielu, z wielu różnych czynników, takich jak cykl kredytowy tylko i wyłącznie na rynku nieruchomości, negatywne ustawodawstwo, globalny wzrost gospodarczy. W niektórych, w większości sytuacji to, jest, to jest, też jest kwestia lokalnego wzrostu gospodarczego, atrakcyjności turystycznej, wrażliwości na wzrost gospodarczy, ilości luksusowych lokalizacji, które są mniej wrażliwe od takich, nazwijmy to, średnich lub tańszych miejsc, nie ujmując tym miejscom. Po prostu ja zwracam uwagę na kwestie rynkowe, a nie kwestie, czy to jest dobre, czy złe, czy, czy miłe, czy nie. Więc jest cała masa czynników na rynku nieruchomości, które nie są powszechnie dostrzegane. I fakty są takie, że rynek nieruchomości w Stanach w wielu danych wskazuje na słabość i na spadek.
Co jest ciekawe, również jeżeli chodzi o ilość e, dostępnych domów, które my, których mamy dane, również jest jedna z najniższych w historii. Ten rynek, po pierwsze, na tym rynku w małym stopniu powstają nowe budowle. Sprzedaż słaba. W stosunku do oczekiwań jest słaba. Deweloperzy mają nadal niezłe marże, ale oni zajmują się różnymi jeszcze zewnętrznymi rzeczami. Tam ten wpływ nie jest tak mocno zauważony. To zależy jacy deweloperzy. Rejty mają się słabo, ponieważ firmy, które istniały jako rejty klasyczne, e, mają problem związany z tym, że ich główną działalnością jest poszerzanie dalszej swojej inwestycji. Przy pomocy również kredytu, jeżeli ich przepływy są zagrożone. Dlaczego? Nie dlatego, że sytuacja ekonomiczna konsumentów jest zła, tylko dlatego, że ich szacunki wzrostu najmu były oderwane od rzeczywistości i rynek wycenia gorszy scenariusz dalszy, bo oni założyli w dwudziestym pierwszym roku, bardzo naiwnie, że wzrost najmu będzie postępować dokładnie w takiej samej trajektorii, jak wzrost cen nieruchomości wywołany strachem przed przyszłą inflacją. Czyli nieruchomości wzrosły, a przypominam, silna jest korelacja między cenami nieruchomości a kosztami najmu, ponieważ koszty najmu mówią nam o realnej rentowności. Nie realnej, ale teoretycznej rentowności, bo realna rentowność to jest ta minus. Niektórzy powiedzą, że minus inflacja, minus koszty utrzymania tej nieruchomości, minus podatki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast fakty są takie, że ilość tych, że mamy ogromne braki na rynku nieruchomości przy jednoczesnym małym zainteresowaniu. Co jest istotne, również to zależy od stanu. Ja na przykład znam się na kilku stanach, jeżeli chodzi o ceny, o w ogóle rynek nieruchomości i ceny nieruchomości. I fakty są takie, że straszenie i obawianie się tym rynkiem, te straszne historie pod tytułem brakuje nam nieruchomości, co wy wygadujecie, jeszcze jest nieprzystępny kredyt, to jest bzdura. Te braki bardzo często wynikają z, z, z tak wielu czynników, o których ludzie, którzy na ten temat się wypowiadają, nie mają zielonego pojęcia. Na przykład my cierpimy na permanentny brak nieruchomości w Nowej Anglii. Od Maine Po praktycznie Connecticut, po New Jersey, tam Massachusetts, New Hampshire i tak dalej, po Vermont. Tam się stale mówi o braku nieruchomości. I tam cenowo nieruchomości, tam jest pewien szok z wielu, z wielu, z wielu różnych czynników regulacyjnych, zagospodarowania przestrzennego, specyfiki rynku, która nie jest tak, nie ma w sobie takiej, takiego impetu jak na przykład rynek w Teksasie. Natomiast z drugiej strony ilość nowych budowli w Teksasie czy w niektórych miejscach na Florydzie jest, i to widzimy już z dzisiejszych danych, była znacząco oderwana od rzeczywistości, ponieważ estymacje z dwudziestego pierwszego roku zakładały tak duży wzrost zainteresowania tym rynkiem. Ale ludzie, którzy tworzyli te estymacje, zapomnieli o jednej podstawowej rzeczy. Że jeżeli scenariusz straszny pod tytułem podwyższona inflacja zostanie złamany, nieprawdziwy, a przecież mówiliśmy o tym, że inflacja nie pozostanie z nami na długo, ta podwyższona i nie została, wygasła, jest na poziomie stuletniej średniej. Ludzie się z tego śmiali, teraz o tym zapominają, że była straszna narracja inflacyjna, natomiast ten scenariusz spowodował wzrost wszystkiego, była silna korelacja, to się tylko po raz pierwszy, coś ciekawe, po raz pierwszy w Stanach Zjednoczonych od lat siedemdziesiątych narracja wielka inflacja i strach przed tą wielką inflacją była tak silna, że aktywa, które nigdy wcześniej ze sobą nie były skorelowane, wpadły w silną korelację. No ale dlaczego? Bo pojawił się czynnik, który napędza właśnie te aktywa. I ciekawostka jest taka, że nieruchomości były silnie skorelowane w krótkim czasie, w krótkim czasie, ale były silnie skorelowane na przykład z luksusowymi zegarkami. Nieruchomości były silnie skorelowane z rynkiem alkoholi inwestycyjnych. Nieruchomości były silnie, mówię o nieruchomościach mieszkalnych. Nieruchomości były silnie skorelowane w krótkim czasie z szerokim rynkiem akcji. Więc, co jest istotne, mamy długą historię wzrostu cen nieruchomości i my wiemy z tej prostej historii, że wzrost cen nieruchomości również prawie zawsze, nie zawsze, potęgował wzrost na rynku akcji, dodając przyszły je trochę lepszy wzrost gospodarczy. Czyli rynek miał trochę lepszy scenariusz, natomiast akcje mają długą historię radzenia sobie bardzo dobrze w świecie spadających lub wypłaszczających się cen nieruchomości. Więc my nie potrzebujemy wzrostu cen nieruchomości do wzrostu e, wzrostu oczywiście cen, e, czyli wzrostu cen, wycen akcji. Tak wygląda sprzedaż.
W wartościach rok do roku już istniejących domów. To są wartości, można powiedzieć, w świecie poszokowym, pokryzysowym, ale bardziej poszokowym. Niektórzy tutaj widzą analogię do wielkiego kryzysu finansowego. Pewna jest, pewna jest. Natomiast dokładnie tak samo jak w przypadku wielkiego kryzysu finansowego, w tym wypadku nie mieliśmy bańki na rynku nieruchomości. Rynek nieruchomości w ogóle ciężko jest prowadzić bańkę. Ciężko. Bo jest mało płynny. To jest główny czynnik. Rzadko kiedy aktywa, które nie są płynne, wpadają w bańki. Rzadko. Eee, dlatego, bo to burzy w dużym stopniu coś, co ja nazywam cyklem związanym z sentymentem inwestorów, ponieważ inwestorzy, którzy widzą rynek akcji płynny i widzą jego rosnące ceny, napędzają się tym wzrostem. Nieruchomości potrzebują czasu, jeżeli chodzi o wycenę zarówno wzrostu, spadku. Nawet publikacja tych danych nie jest idealna, nie budzi tak skrajnych emocji w większości miejsc na świecie. To nie jest typowy rynek, też dostępność kredytu, możliwość wpływania na koszt tego kredytu, możliwość zaburzenia, akurat bank centralny może mieć wpływ, nie tak duży jak wszyscy myślą, ale może mieć pewien wpływ na rynek nieruchomości. Znacznie większy niż na rynek akcji. Na rynek akcji ma bardzo, bardzo mały w świecie globalnym, teraz to w ogóle. Więc widzimy, ta sprzedaż jest słaba w wartościach rok do roku. Nastawienie konsumentów według University of Michigan, które nie pokazuje wielu istotnych bardzo rzeczy, ale mamy długą historię sentymentu konsumentów i my wiemy, że sentyment konsumentów wpływał zazwyczaj albo płasko, albo negatywnie na ceny nieruchomości. Nie zawsze, ale prawie zawsze. Więc ponieważ nastawienie co do lepszej przyszłości jest wymagane przy wzroście cen nieruchomości lub negatywne ustawodawstwo jest wymagane, które jeszcze mocniej napędza ceny. Oczywiście w Stanach się może pojawić negatywne ustawodawstwo, ale wątpię, żeby do tego doszło, bo to nie jest Polska, które by jeszcze promowało możliwość nabycia nieruchomości. Ja mam tutaj długo, specyficzne podejście, jeżeli chodzi o to, ale do tego jeszcze przejdziemy. Tu widzimy, jak wygląda spadek mediany ceny nowego domu, tej ceny sprzedażowej w Stanach w relacji do spadku względem swojego lokalnego szczytu. Niektórzy dopatrują się tutaj takiej słabości jak w wielkim kryzysie finansowym. Czynnik jest zupełnie inny. Podczas wielkiego kryzysu finansowego był problem z płynnością.
A ludzie, którzy zakupili nieruchomość podczas wielkiego kryzysu finansowego, posiłkowali się instrumentami finansowymi, które no, były dostosowane przez kreatywną księgowość w taki sposób, by wyrzucić możliwość niedostępności kredytowej wynikającej z regulacji, z kryteriów banków, których się udziela przy klasycznym trzydziestoletnim kredycie opartym o stałą stopę procentową. Natomiast kryzysy w Stanach działają inaczej niż w Europie, ludzie tego nie rozumieją. Są znacznie bardziej gwałtowne, ale wyjście też jest znacznie bardziej gwałtowne. I czynnik też był postał na tamtym rynku, więc to jest zupełnie inna sytuacja. Natomiast fakty są takie, że ceny spadają w wielu miejscach, w wielu się wypłaszczają i ta dynamika będzie przez jakiś czas utrzymywana. To samo jeżeli chodzi o ceny najmów. I dlatego ja zakładam spadek inflacji bazowej. Ja zakładałem ten spadek inflacji już przez rynek nieruchomości w zeszłym roku, mówiąc, że ona właśnie pod koniec dwudziestego trzeciego roku zacznie spadać przez spadające ceny. I tutaj miałem oczywiście rację. Natomiast ten spadek jeszcze będzie bardziej, bardziej e, dotkliwy. I ludzie będą, wcześniej się obawiali inflacji, teraz będą się obawiali deflacji. Natomiast nie ma się czego obawiać. Dopóki wzrost ilości kredytu jest pozytywny, nie mamy się czego obawiać, jeżeli chodzi o czystą inflację monetarną. Ta inflacja może być bardzo niska, ale będzie. Bo globalnie mamy dostęp do kredytu. Nawet jak w Stanach ten dostęp będzie ograniczony, to przez prostą metodę arbitrażu, o której wielokrotnie mówiłem, banki się do, dostaną yy, pieniądze. I firmy również. Sytuacja jest na rynku słaba, nieruchomości w Stanach, ale są miejsca, gdzie te ceny rosną nadal. Po prostu mieliśmy szok. Natomiast jeżeli ktoś zakupił nieruchomość w, z dobrym, przy dobrym finansowaniu, to dla niego krótkoterminowa słabość nieruchomości nie będzie miała żadnego znaczenia, żadnego. Więc nie dajmy się na ten straszak nabrać. Nagramy film o rynku polskim, tam są jeszcze większe numery niż w Stanach. Natomiast Stany mają ważny, ważny wpływ na globalną gospodarkę. Ja uważam, że, ryn- że wzrost gospodarczy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będzie bardzo umiarkowany, a to spotęguje wzrost wysokiej jakości wzrostowych firm. Zobaczymy, czy miałem rację. To by było na tyle. Życzę wszystkiego dobrego i pozdrawiam.